Naukowcy od lat zastanawiają się, jaki wpływ na nasze skłonności do uzależnień mają geny, a jakie środowisko, w którym się znajdujemy. Jest dosyć sporo prac naukowych na ten temat. Jedne mówią, że jest to nawet do pięćdziesięciu procent wpływu, jeżeli chodzi właśnie o geny. Inne mówią, że jest to trochę mniej, natomiast wszyscy się zgadzamy, że w jakiś sposób możemy mieć tutaj predyspozycję do uzależnień. I tutaj każdy, kto ma problem, może powiedzieć, a no widzisz, nie muszę się w ogóle starać, nie muszę nic robić ze swoim życiem, dlatego że i tak jestem skazany na porażkę. No nie do końca. Tak naprawdę to, że mamy predyspozycję do niektórych rzeczy, nie musi oznaczać porażki. Przykład, ludzie, którzy są neurotyczni z natury, czyli to są tacy ludzie, którzy patrzą na świat przez, przez czarne okulary, mają skłonności do depresji, a jednak nie wszyscy w tę depresję wpadają. Mówiąc obrazowo, po prostu masz broń i geny ładują tę amunicję do tej broni, ale to środowisko pociąga za spust. I czasem ta broń po prostu może być naładowana całe życie, ale ona nie musi wystrzelić. No a jeśli już pociągniemy za spust, no to wtedy oczywiście ranimy siebie, ranimy innych, ale tutaj też nadchodzi dobra wiadomość, mianowicie taka, że nie musimy tego robić całe życie. Po prostu możemy zablokować ten cyngiel w odpowiednim momencie, ale najważniejsze jest po prostu podjęcie decyzji, ten pierwszy krok. Wszystko się od tego tak naprawdę zaczyna. Kto chce coś zmienić, szuka sposobu, jak to zrobić. Kto nie chce czegoś zmienić, po prostu szuka wymówek.